Witam ponownie Państwa. Tym razem będzie to trzeci odcinek poświęcony Skodzie Kodiaq. Dokończę w nim temat skrzyni biegów trybu Drive i zacznę tryb S omawiać. Odnośnie trybu Drive zapomniałem wspomnieć i ogólnie o skrzyni biegów, że Skoda wyposażona jest w łopatki tak zwane, czyli ma możliwość ręcznej zmiany biegów. Można nią jeździć tak jak samochodem ze skrzynią biegów zwyczajną, ręczną. Jeżeli mamy włączony tryb D, taka ręczna zmiana biegu jest zmianą krótkotrwałą. Na przykład podjeżdżamy pod górkę, samochód jedzie sobie 90 na godzinę, załączony siódmy bieg, górka dosyć stroma. Po co ma się męczyć? Łopatką redukujemy bieg o 1 albo 2 w dół, czyli powiedzmy z siódmego na szósty lub piąty. Podnosimy prędkość obrotową silnika. Jest to dla niego bardzo dobre. I taka zmiana utrzymuje się około 10 do 15 sekund. Maksymalnie 20 chyba. Później skrzynia biegów wraca do trybu pracy automatycznego. Natomiast trochę inaczej jest w trybie sportowym. Tutaj jeżeli zaczniemy operować manetkami, to skrzynia biegów nie wraca już do trybu automatycznego. Pozostaje w tym trybie manualnym. I wtedy albo musimy zasterować sterownikiem tryb D, ewentualnie tryb szybko, tryb DS zmienić i wtedy skrzynia wchodzi w tryb pracy automatycznej. Takie są moje uwagi na tą chwilę. Zaprezentuję tu trochę migawek z pracy skrzyni biegów i ogólnie z jazdy tym samochodem, a później jeszcze na koniec podzielę się moimi uwagami co do tego, Co do tej pracy skrzyni biegów. O. Także na razie dziękuję i zapraszam do oglądania migawek. Jedziemy teraz w trybie S. Jak widać, skrzynia biegów utrzymuje obroty między 2 a 3000. Po przełączeniu w tryb drive przy tej prędkości akurat reakcji nie widzę. A już jest. O. Proszę bardzo. Obroty spadły na 1500, czyli nastąpiło podniesienie biegu. Przy okazji można zobaczyć, że skrzynia oczywiście przechodzi to w tryb jałowy, to zasprzęgla się. W tej chwili jest hamowanie silnikiem, dojeżdżamy do skrzyżowania. Zużycie 0. I ponownie rozpędzamy się w trybie sportowym. Teraz przełączam na tryb sportowy. Od razu widać, że obroty wzrosły, nastąpiła redukcja biegu. I silnik pracuje na wyższych obrotach.
Tym ograniczeniem prędkości, które jest w tej chwili wyświetlane, proszę się nie sugerować. Jedziemy drogą dwupasmową, tu nie ma ograniczenia 70. Natomiast system rozpoznawania znaków niezbyt dobrze działa w tym samochodzie i często po ograniczeniu prędkości nie rozpoznaje jego końca. Przełączamy na tryb drive i jak widać obroty od razu spadają. Jedziemy w tej chwili na siódmym biegu. Taka jest mniej więcej różnica pracy trybu S i D. Po przełączeniu na tryb S obroty od razu wzrastają. Redukcja biegu o 1 i czerwone światło. Teraz włączę tempomat. Samochód jedzie w trybie S na tempomacie. Za chwilę będzie zwężenie, być może również korek. Będziecie mogli Państwo zobaczyć, jak działa tryb jazdy w korku. O, sam hamuje, dopasowuje odległość sobie. Teraz będziemy wjeżdżali na zasuwaczek. No niestety musiałem przyhamować tutaj, ale już od nowa.
Jak widać, tryb S utrzymuje obroty raczej powyżej 2000. Stara się. W tej chwili mamy piąty bieg. Według mnie troszeczkę za wysokie w tej chwili do warunków jazdy. Przełączam w tryb drive. Obroty schodzą nie o jeden, a o dwa biegi. Teraz są z kolei zbyt niskie, moim zdaniem. Tu wyhamowujemy. Wjechał przede mnie samochód, także dopasowuję odległość od niego i zjeżdżamy. W tej chwili samochód jedzie praktycznie półautonomicznie. Oczywiście ja kontroluję wszystko. Natomiast przyspiesza do zadanej na tempomacie prędkości. Mamy tu kontrolę pasa. Można zobaczyć, nie wiem, czy będzie widoczny HUD. Te same praktycznie najważniejsze informacje są w tej chwili wyświetlane na HUDzie. W momencie, kiedy widzi samochód przede mną, zwalnia. Dobrze, na razie na tyle, zjeżdżamy z trasy i za chwilę dalszy ciąg programu. Teraz widzimy, jedziemy lekko z górki. Mamy włączony tryb dwucylindrowy, który na płaskim, jak tylko się zwiększyło delikatnie obciążenie, zaraz przeszedł tryb czterocylindrowy. Według mnie jest to niepotrzebne. Teraz znowu mamy tryb dwucylindrowy.
Teraz pięknie widać. Wyłączony system autostop. Przy dojeżdżaniu do skrzyżowania nagle załącza tryb żonglowania czy żeglowania, a następnie po dojechaniu do skrzyżowania włącza z powrotem silnik. Nie wiem, ten program w ogóle działania skrzyni biegów jest moim zdaniem bardzo nietrafiony. To jest w ogóle poronione, co się tutaj dzieje w takiej jeździe miejskiej typowo. Że na przykład właśnie dojeżdża, silnik gaśnie dosłownie na chwilę, a potem nagle się załącza. I tu mamy podsumowanie dzisiejszej jazdy, czyli trasa Dąbrowa Górnicza, Czeladź, Dąbrowa Górnicza, średnie spalanie od zatankowania na dystansie 590 km i długoterminowo od początku użytkowania samochodu. Takie są wartości na dzień dzisiejszy. Co jeszcze można dodać co do kangurowania? Nie występuje ani w trybie D, ani w trybie S. Samochód płynnie rusza, bez żadnych szarpnięć. Także pod tym względem nie ma żadnych problemów. Jednak jeżdżę na benzynie 98, a z tego co czytałem na forach, na 98 to nie występuje. Zobaczymy, nie wiem, może jeszcze 500, może 1000 km zrobię na 98 i spróbuję przestawić go na 95, wtedy zobaczę, co się będzie działo. Jak ktoś napisał, zdarza się taka sytuacja, że dojeżdżając do skrzyżowania, samochód dosłownie na sekundę gaśnie, silnik wyłącza się i natychmiast się załącza. Więc jest to takie dziwne, nie wiem, będę to zgłaszał też. Podobno można to, jak ktoś w komentarzach stwierdził, softem wyłączyć. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi serwis w Katowicach. To jest to. Generalnie uważam, że tryb D skrzyni biegów jest dobry do rozgrzania silnika, żeby nie przeciążać go. Niech sobie spokojnie złapie temperaturkę. Później najlepiej jeździć w trybie S.
A jeżeli na przykład jedziemy trasą, rozpędzeni, prędkość około 100 na godzinę, można z powrotem przełączyć w tryb D. Wtedy silnik osiąga prędkość obrotową rzędu 2000 obrotów na godzinę i wtedy można sobie spokojnie tak jeździć. No i tyle. Czy jestem z niego zadowolony? Jestem. Pod warunkiem, że właśnie używamy trybu sportowego. Według mnie silnik jest wystarczająco żwawy zarówno w mieście, jak i na trasie. Apetyt na paliwo jest normalny. Nie ma tu jakichś większych problemów. Osobiście też uważam, że nawet może lepiej dla silnika jest, jeżeli pali odrobinę więcej niż producent to sugeruje. W moim przypadku teraz w warunkach zimowych jest to około 7 litrów na 100 km. Dlaczego? Dlatego, że większe zużycie paliwa sugeruje nam, że mieszanka, która jest spalana w cylindrach, jest mieszanką trochę bogatszą. A w związku z tym w silniku panuje trochę niższa temperatura spalania. Jeżeli samochód pali mało, możemy przypuszczać, że ta mieszanka spalana jest mieszanką ubogą, a to powoduje wysoką temperaturę spalin i problemy z wypalaniem gniazd zaworowych i cylindrów i tłoków. Czasami tak się zdarzało w różnych silnikach. Nie będę tu mówił, które, bo nie chcę antykryptoreklamy robić, ale czasami tak jest. I moim zdaniem lepiej niech ten silnik pali trochę więcej. Mogę zapłacić przy tankowaniu te 50 zł więcej miesięcznie, ale mam nadzieję, że ten silnik będzie jeździł długo, bezawaryjnie. I to tyle w kwestii silnika.